Nie tylko realizujemy wielkie inwestycje, widzimy, jak powstaje Centrum Matki i Dziecka, ale pamiętamy o wszystkich naszych jednostkach, które realizują niesłychanie ważne zadania. Pogotowie ratunkowe uzyskało już wcześniej dofinansowanie na zakup karetek. To jest kolejna, w tym roku pół miliona, nówka sztuka, Mercedes, świetnie wyposażony. Oczywiście pogotowie również dołożyło się do wyposażenia. Jest sprzęt najwyższej jakości, najnowszy, dwa tysiące dziewiętnasty, a wszystko to po to, żeby szybko dojechać do pacjentów, do mieszkańców wymagających natychmiastowej pomocy. Nie ma, życie ludzkie jest bezcenne, dlatego bardzo nam zależy, żeby nasze pogotowie miało jak najlepsze wyposażenie, a zasługują na to, ponieważ mamy najlepszych ratowników na świecie.
Pół miliona złotych to jest potężny pieniądz, sam koszt zakupu ambulansu sześćset pięćdziesiąt tysięcy, no to jest bardzo wysoka kwota, prawda? W tym roku zakupiliśmy już jeden ambulans z własnych środków. Tutaj bez tej pomocy nie, nie, nie dalibyśmy rady, nie wiadomo, czy w przyszłym roku byśmy dali radę kupić. Odbudowujemy tabor, po prostu tutaj parę lat niestety nie był wymieniany na bieżąco. W tym momencie wymieniliśmy dwa, no będziemy dążyć do tego, żeby w przeciągu dwóch, trzech lat tak naprawdę wszystkie ambulansy wymienić na nowe.